Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o ilości ziaren na kolbie kukurydzy. Zapraszam Was na odcinek. Wojtek, w jednym z ostatnich odcinków poruszyliśmy bardzo ważną kwestię dotyczącą obsady. Jaki jest kolejny składnik budujący plon?
Następnym w kolejności bardzo ważnym składnikiem plonu jest ilość ziaren na kolbie. On już jest też po części uzależniony od rolnika, ale w większej części jest uzależniony od genetyki odmiany, od odmiany, której po prostu sobie dobierzemy i też od, od pogody, którą mamy w tym okresie. Kiedy to się buduje? Ilość ziaren na kolbie, ten składnik się buduje od piątego liścia do dwóch tygodni po kwitnieniu. Może tu troszeczkę zobrazuję. Na piątym liściu kukurydza nam wy, wpierw wytwarza zawiązek kolby i powiedzmy na nim jest osiem rzędów.
I tam już zaprogramowaliśmy.
Tak, jest zaprogramowany. To jest bardzo ważny moment w kukurydzy, żeby na tym powiedzmy piątym liściu kukurydza miała wszystko dostarczone, nie było jakichś większych stresów herbicydowych czy jakichkolwiek stresów abiotycznych. Drugi ważny moment w, właśnie w ilości ziaren na kolbie to jest moment między ósmym a dziesiątym liściem, ponieważ wtedy dochodzi do podziału tych ziar, przyszłych rzędów, które zostały zakodowane na piątym liściu, czyli jeżeli na piątym liściu roślina kukurydzy zakodowała nam osiem rzędów, jeżeli te komórki jajowe, przyszłe ziarniaki podzielą się razy dwa, to mamy parzystą liczbę szesnastu rzędów. Dlatego zawsze jest parzysta liczba rzędów na kolbie. Trzecim takim ważnym momentem właśnie w budowaniu ziaren jest ten okres od momentu kwitnienia do dwóch tygodni po kwitnieniu. Dlaczego? Ponieważ kukurydza pomimo, tak jak w tym stresowym roku, bardzo sobie ładnie poradziła, czyli zapyliła nam wszystkie ziarniaki, czyli przyszłe komórki jajowe do samego końca, ale w momencie, kiedy brakuje nam azotu, wody, składników pokarmowych, no i przede wszystkim wody, ona redukuje nalewanie ziarna, tak? Czyli może mieć czterdzieści ziaren na długość, ale na przykład nalewa nam tylko trzydzieści ziaren na długość. Ale ten etap dzieje się do dwóch tygodni po kwitnieniu, później już kolba nalewa całe ziarno, które sobie zaprogramowała.
Wojtek, czy Twoim zdaniem termin siewu wpływa na ilość ziaren w kolbie?
No i to jest bardzo ważne pytanie. Tu jest dużo dyskusji. Moim zdaniem tak. Dlaczego? Takim ważnym momentem jest dwudziesty pierwszy czerwiec, tak? Kukurydza w Polsce rolnik powinien dążyć, żeby do dwudziestego pierwszego czerwca, wtedy kiedy jest najdłuższy dzień, najkrótsza noc, Kukurydza miała jak największą fazę rozwojową, czyli no w Polsce, żeby zakrywała już międzyrzędzia, to jest około dwunastu liści. W krajach Europy Zachodniej rolnicy dążą, jak na przykład w południe Francji, Hiszpania, Włochy, rolnicy dążą, żeby do dwudziestego pierwszego czerwca kukurydza już miała wiechę i kwitła. Dlaczego? Ponieważ, tak jak mówiłem, zawiązek kolby kształtuje się od piątego do dziesiątego liścia. Jeżeli wcześniej zasiejemy kukurydzę i ten okres między piątym a dziesiątym liściem jest dłuższy, bardziej ta kukurydza bardziej spokojniej, harmonijnie rośnie, one, tak, taka roślina, która jest zasiana wcześniej, ona zbuduje nam większą kolbę. I to widać szczególnie też w tym roku, gdzie byłem na plantacjach, gdzie rolnicy po zbiorze żyta na zielonkę siali kukurydzę dwudziestego piątego maja. Rzeczywiście tam kolby są bardzo, mają mało rzędów i, i są bardzo krótkie, tak? I tutaj widać, że ta kukurydza zredukowała. Dlaczego? Ponieważ kukurydza jest, pochodzi z Ameryki Południowej i z takiego klimatu, gdzie długość dnia jest równa długości nocy, tak? Siejąc kukurydzę właśnie w maju, ta młoda roślina ma tyle światła, yy, widzi, że jest tak długi dzień, że ona po prostu bardzo szybko rośnie, e, intensywnie i tutaj gubi jakby ten składnik plonu, jakim jest ilość ziaren e, na kolbie.
To jeszcze ja skorzystam z rekwizytu, jak mógłbyś nam w praktyce pokazać, jak bardzo łatwy sposób i jak szybko policzyć liczbę ziaren na kolbie, bo w ten sposób możemy sobie oszacować, jaki plon będziemy mieli.
Razem z klientami, czy sam sobie szacuję, licząc sobie po prostu obsadę, ile mamy kolb na hektarze, później sobie liczę, ile jest ziaren. Liczenie na, ziaren na kolbie zaczynam od tego, ile jest ziaren na długości, odliczając tutaj jakieś cztery pięć ziaren na czubku kolby, ponieważ to i tak czasami kombajn nie potrafi nam tego domucić, w zależności od, od grubości kolby, ale też wiadomo, przy umocie są jakieś straty, więc te kilka ziaren odliczam. Tutaj na długość mamy trzydzieści pięć ziaren, co jest wynikiem bardzo dobrym jak na ten rok. No i następnie mnożę to, licząc ilość ziaren dookoła, ilość rzędów. Wychodzi nam tutaj z tej kolby około pięćset pięćdziesiąt ziaren na kolbie. No i później
I ta ilość rzędów to, tak jak już wspominaliśmy, zawsze liczba parzysta, pamiętaj.
tak, zawsze powinna być liczba parzysta. Oczywiście też czasami redukuję. Są w zależności od genetyki oczywiście odmiany. To też jest następny też element, który muszę wspomnieć, że odmiany wcześniejsze budują nam dwanaście czternaście rzędów dookoła, odmiany późniejsze mają większy potencjał plonowania, budują szesnaście, osiemnaście, nawet dwadzieścia czy dwadzieścia dwa rzędy na kolbie.
Do dwudziestu, dwadzieścia dwa.
Stąd też wynika ta właśnie różnica w plonowaniu między odmianami wczesnymi a późnymi. No i później mnożymy tą, te dwie składowe, ilość kolb na hektarze, ilość ziaren razy, razy masę tysiąca nasion i wychodzi nam tutaj plon. I często na dniach pola, z, jak przy rolnikach robię takie szacowanie plonu, to jeżeli nie ma dużej zmienności glebowej, przy takim szacowaniu mylę się o pięćset kilo do tony suchego ziarna, czyli tutaj rolnik to może sobie w jakiś tam sposób oszacować swoje plony na, na polu.
Więcej informacji uzyskacie pod adresem w w w kropka złoto z pola kropka p l. Cześć!